Cześć, drugi odcinek. Cały czas rozważamy kupno działki, a dzisiaj pokażę Wam kilka fajnych stron, które pomogą Wam w kupnie działki, w zdobyciu informacji na jej temat. Żeby Wam to pokazać, muszę się przenieść przed komputer. Hej, jesteśmy już przed kompem, jeszcze Wam pokażę swój pulpit. Macie pulpit. Pierwsza fajna strona, która pomaga w zakupie działki, to kalkulator opłat. Oprócz kosztu samej działki, taki jaki macie podany w ogłoszeniu albo na jaki umówiliście się ze sprzedającymi, są jeszcze koszty poboczne niestety, które mogą niektórych zaskoczyć. Te koszty możemy sobie właśnie w takim kalkulatorze obliczyć. Taksa notarialna, podatek, prowizja agencji, jeżeli przez agencję załatwiamy sprawę. No i tu jest prosta obsługa. Zaznaczamy, co nas interesuje. Nas interesuje działka, cena nieruchomości dla przykładu 100 tysięcy złotych. Prowizja agencji, jeżeli jest, powiedzmy, że się z agencją umówiliśmy na 2,4%. Bach, raz, dwa, trzy, koszt dodatkowy 6186 zł. Może zaskoczyć, jeżeli tej agencji nie ma, oczywiście koszt będzie mniejszy, ale cały czas to jest 3800 zł prawie i tego się należy spodziewać, bo kwoty ustalane są właśnie procentowo od wartości nieruchomości i są to taksy notarialne są bardzo zbliżone, więc musimy się dodatkowo na taki koszt przygotować. 3800 zł. Następna fajna strona, która poda nam dużo informacji o naszej działce, to elektroniczne księgi wieczyste. Kiedy już negocjujemy dosyć poważnie na temat danej działki, właściciel nie powinien nam robić problemu, żeby podać nam numer księgi wieczystej, wręcz powinien to uczynić. Z księgi wieczystej właściwie możemy się dowiedzieć bardzo dużo ważnych rzeczy. Ja tutaj już jedną wpisywałem, więc mam wpisane tutaj jej numer. Wyszukujemy księgę. Tutaj mamy pierwszą taką informację, że znalazł taką księgę.
I teraz możemy sobie przejrzeć. Generalnie pierwszy dział, numery działek, wielkość. Bardziej dla nas będą interesujące następne działy. Tutaj jeszcze jakieś dodatkowe sprawy związane z własnością, akurat tutaj nie ma nic. Dział drugi, właściciele. Tutaj akurat tych właścicieli jest bardzo dużo, bo numer działki, którą wpisałem, jest tak naprawdę drogą dojazdową do innych działek, gdzie jest dużo współwłasności. Każdy ma tam swój kawałek w tej drodze, żeby mógł nią bez problemu użytkować, żeby dojeżdżać do tych działek, więc tutaj jest dużo tych właścicieli. Najczęściej jest jeden bądź dwóch, jeżeli jest to małżeństwo. Możemy sobie sprawdzić, czy osoba, która sprzedaje działkę, jest tą osobą, która jest tutaj wpisana. Dział trzeci, bardzo ważny, prawa i roszczenia i ograniczenia nałożone na tą działkę. Jeżeli działka ma ustanowione prawo do przechodu albo przejazdu na działce, generalnie tu wszystko będzie napisane, jest to ważne, bo nieraz tego nie widać na działce, że ktoś przejeżdża, bo przejeżdża od czasu do czasu, ale jest to wpisane. Zaczniecie jakąś inwestycję i się okaże, że ktoś powie nie, bo on tutaj akurat ma drogę do swojej nieruchomości. No i wtedy zaczyna się duży problem i dużo przygód. Fajnie, jak to rozwiążecie polubownie, ale polubownie też trzeba to w sądzie wszystko wpisać, żeby było ok. Ważny dział. Tutaj są akurat w tej księdze wrzucone służebność dla mediów, czyli dla firm, które podłączają media. Kolejną fajną stroną, którą możecie sobie przeglądać, jest strona Urzędu Gminy, na której działka, którą chcecie sobie kupić, się znajduje. W moim przypadku była to gmina Nadarzyn. Duża pochwała dla gminy Nadarzyn, bo tych informacji jest naprawdę dużo tutaj. Nie na każdej stronie gminy jest coś takiego, ale na tej stronie jest coś takiego jak miejscowe plany zagospodarowania, czyli ważna rzecz dla nas jako przyszłych inwestorów. Z miejscowego planu zagospodarowania dowiemy się tak naprawdę, co na danej działce można zrobić. Gmina Nadarzyn to ma, wiele stron gmin tego nie ma. Jak u Was jest, to fajnie, jak nie, to musicie szukać uchwał, które też mogą się gdzieś tutaj znajdować schowane na stronie, ewentualnie w urzędzie. Tutaj jest, jak u Was jest, to też bardzo fajnie to działa. Wchodzimy sobie na taką stronę.
I powiedzmy, że jesteśmy zainteresowani działką gdzieś w tym okręgu. Powiększamy sobie go w Nadarzynie samym. Widzimy, pokazało nam się dużo działeczek, znamy numer działki. Znajdźmy jakąś działkę, powiedzmy, że to będzie działka 2109 łamane na 31. Zaznaczamy, możemy sobie zaznaczyć tą działkę. I teraz wciskając informację tutaj, wyskakuje nam takie okienko. Numer działki, identyfikator. Nieraz te identyfikatory są potrzebne w różnych wnioskach o media. Też możemy sobie stąd ten identyfikator obrębu pobrać. Ale jest fajne coś takiego, że możemy sobie taką uruchomić warstwę. Chwilę się ona będzie ładować. Najpierw studium zagospodarowania Wam pokażę. O, załadowała się taka mapa i taka warstwa, takie kolory różne. No i generalnie troszkę to teraz trzeba powiększyć. I mamy coś takiego jak różne kolory i na nich różne oznaczenia. ZD, M2, U. I co to znaczy? Znaczy to to, że teraz kiedy otworzymy sobie tekst uchwały planu zagospodarowania, 101 stron, całkiem dużo. To chciałem otworzyć. Tekst uchwały studium zagospodarowania kierunków. 40 stron. To w tym dokumencie możemy sobie wszystko przestudiować, na której stronie bardzo ładnie są te tereny opisane. I tak jak tutaj na tej mapie, dla tej działki jest M2. Patrzymy sobie, co to jest M2. Są to tereny zabudowane mieszkaniowe, jednorodzinne i usługi, czyli można tutaj postawić dom jednorodzinny, bądź ktoś może budynek usługowy też postawić, aczkolwiek regulują to pewne zapisy i te zapisy na pewno znajdują się też tutaj w planie zagospodarowania. No i jest M2, tereny zabudowy mieszkaniowej i jednorodzinnej i usług. No i mamy tutaj ładnie napisane dla mieszkaniówki jednorodzinnej działka powinna mieć 1000 m2. Gdzieniegdzie tutaj jeszcze jest wpisywane, że jest tolerancja plus minus 5%, czyli 950 metrów mogła mieć taka działka. Tutaj nie widzę tego, ale pewnie gdzieś jest.
Powierzchnia nowo wydzielanej działki nie może być mniejsza niż 1500 metrów. Powierzchnia biologicznie czynna, ile musi zajmować. Generalnie wszystkie informacje na temat tego, co można zbudować, jak można zbudować, znajdują się tutaj. I sporo informacji już mamy tutaj dostępnych. Kolejną rzeczą na tej mapie, tutaj wracamy, zaznaczamy tą działkę, bo mi się odznaczyła, którą możemy zobaczyć, to jest nieprzekraczalna linia zabudowy. To jest ta rzecz, o której też Wam opowiadałem w pierwszym filmiku. Możemy sobie włączyć podgląd. O, coś takiego nam się włączyło. Ja teraz tą działkę odznaczę, ale pamiętajmy, że to jest ta. Teraz drogę zaznaczyłem i ta linia, która jest takimi tutaj trójkątami, wyznacza nam nieprzekraczalną linię zabudowy dla tej działki. Czyli tu jest droga i od tej drogi odchodzącej jest ta nieprzekraczalna linia zabudowy. Tutaj jest akurat ładnie pokazane, że to jest 10 metrów. Jeżeli nie mamy czegoś takiego napisane, łatwo to można sobie zmierzyć długość miarką, złapać. Klikamy. No i tutaj wyszło 9,96, no to wiadomo, że 10 metrów. W niektórych przypadkach przy mniejszych drogach jest to 6 metrów, tak jak tutaj jest na przykład zaznaczone. Gdy ta droga się stanie drogą gminną, bo pewnie jeszcze nie jest, no to też będzie tutaj 6 metrów od tej drogi. No już mamy informację, że tak naprawdę tutaj budynku nie wpasujemy, tylko jesteśmy tutaj ograniczeni tą linią nieprzekraczalnej linii zabudowy, tak? Ważna informacja, ważna ze względu na to, jak wielki możemy budynek postawić na danej działce. Z tej mapy możemy to zobaczyć. Fajnie by było, jakby u Was też to było, bo naprawdę dużo informacji można się dowiedzieć stąd. Następna mapa to Geoportal krajowy, chyba najbardziej znana mapa dla osób, które chcą kupić działkę, ale może nie znacie, więc poznacie dzisiaj. Chwilkę nam się ładuje, bo dużo tu jest informacji. No i teraz sobie zobaczmy znowu ten Nadarzyn niech będzie. Na przykład w Młochowie sobie zobaczmy działki tutaj. Chwilkę to się ładuje. O, mapa podobna jak w Google'ach nam się załadowała. O, powiedzmy tą działkę. Tutaj jest jakaś działka niezabudowana. Interesuje nas ta działka. Zaznaczamy sobie tą działkę.
Tutaj i też mamy opis jej, wielkość. Możemy sobie zmierzyć jej powierzchnię. Dobra, tego nie chcemy, chcemy pomiary. Mierz powierzchnię. Zaznaczamy sobie. Wiadomo, że to będzie obliczenie przybliżone, w zależności od tego, jak dokładnie klikniemy w granicę działki, ale mniej więcej możemy sobie, no i pokazuje się, że tam 1000 metrów odległość, no to wiadomo, że boki możemy sobie przemierzyć i mając na przykład z tamtej mapy warunki, jeżeli chodzi o nieprzekraczalną linię zabudowy, już wiemy, możemy sobie rozrysować, jaki budynek tutaj możemy wybudować, biorąc pod uwagę, że od tej strony tutaj będziemy mieli 4 metry, jeżeli będziemy mieli okna w budynku, od tej na przykład 6 metrów, od tej 6, no to wiadomo, że tutaj przy takiej szerokości działki będziemy mogli pomiary, mierz powierzchnię, nie mierz powierzchnię, tylko odległość. Tutaj mamy 24 metry, 4 od tej, 4 od tej, więc możemy budynek szerokości 16 metrów tutaj zmieścić, tak? Oddalając go od tej drogi 6, no tutaj będziemy mogli mieć 6, tak? Czyli 6 przy 24 metrach będziemy mieli 18, odjąć 4, 14 metrów szerokości budynku. Można sobie łatwo to z tego rozrysować. Kolejną rzeczą fajną, którą można sobie zobaczyć na tej mapie, to media. Zobaczcie, tutaj mamy wszystko ładnie pozaznaczane. No i interesowała nas ta działka, czy jakieś media dochodzą do tej działki. Jest jakaś tu kanalizacja, prawdopodobnie jest to historia sprzed rozłączenia tych działek. Tutaj ktoś sobie na przykład od rynny puścił taką kanalizację i to jest jej wyjście. No i tutaj w tym wypadku już nam się powinno zapalić światełko, czy nie będzie z tym jakimś problemów. Inne media na przykład, jakie do tej działki, gdzie się znajdują, w jakiej odległości. Tutaj widzimy, jest gaz. Od razu można sobie mniej więcej zmierzyć odległość. Prąd, woda, kanalizacja. No i mniej więcej wiemy, w jakiej odległości jest każda linia oddalona od danej działki. Bardzo fajna mapa, dużo informacji. Fajną rzeczą, która się niedawno pokazała właśnie w Geoportalu, to ceny nieruchomości. Jeżeli jesteśmy zainteresowani jakąś działką, możemy sobie to włączyć. Zaznaczam, że w niewielu miejscach to jeszcze działa, ale w Nadarzynie działa i mniej więcej od roku czy tam 2 lat można sobie podejrzeć, dziwne, ale można sobie podejrzeć cenę działki, jaką ktoś zapłacił za to. I tu widzimy, że tu się co na tej działce coś podziało, bo jest taki znaczek. I biorąc sobie teraz, ach, cały czas mam ten pomiar tutaj, wyczyść pomiary, zaznaczając sobie tutaj informację o tej działce, można sobie, płacąc 30 zł, dowiedzieć się, ile dana działka kosztuje. Wchodzimy, rejestrujemy się, płacimy 30 zł i w momencie, kiedy mamy negocjować cenę takiej działki, obok mamy jakąś tam wiedzę na temat, ile działka obok kosztowała. Sprawdzałem to rzeczywiście, my kupiliśmy działkę za cenę taką z dziwną końcówką i dokładnie ta cena jest podana, więc brane jest to prawdopodobnie z aktu notarialnego ta informacja. Dla mnie jest to dziwne, że udostępniają taką informację, a dla kupującego jest, można korzystać, można negocjować, może się do czegoś to przydać. No i to w sumie takie 4 strony, które dzisiaj Wam chciałem pokazać. Myślę, że sporo informacji mogą dać. Oglądajcie, mierzcie, analizujcie i kupujcie. Nara.